Poczuj siłę innowacji i pewność zwycięstwa. Hankook Tire i Real Madryt. Zjednoczeni, by wygrywać. Hankook Tire, globalny partner Realu Madryt.
Witam, dzień dobry, Mateusz Skwierawski, ze mną Jacek Stańczyk. Podsumowujemy miniony tydzień, a zaczynamy chyba od spotkania Lechii z Legią, bo emocje jeszcze nie, nie wystygły. Sporo komentarzy w weekend na temat tego spotkania, przede wszystkim pracy sędziego. Co ty sądzisz o tym wszystkim? Czy tam ile tych kartek czerwonych powinno być i, i fauli, i rzutów karnych w tym spotkaniu?
Cześć wszystkim. No, najważniejszy wniosek po tym meczu to jest taki, że Legia była lepsza i, i wygrała zasłużenie. Zresztą byłeś na meczu, widziałeś to, widziałeś to z trybuny, widziałeś to na żywo. Nie wiem, może masz inne, inne, inne zdanie, ale, ale chyba zgadzamy się do tego, co do tego, że Legia była lepsza i koniec końców wygrała zasłużenie. To raz. A sytuacje sędziowskie to druga sprawa. I oczywiście jesteśmy teraz y, od dwóch dni w środku wielkiej burzy. Y, czy, y, czy naturalne ułożenie jest przy wślizgu, czy, czy bez wślizgu, czy dziesięć centymetrów w prawo to naturalnie ułożona ręka, czy pięć centymetrów w lewo y, to jest y, też naturalnie ułożona ręka, czy wykonując wślizg działam rozmyślnie, czy nierozmyślnie.
Ja już zwariowałem, powiem ci, odkąd jest V A R, mam wrażenie, że totalnie przestałem znać się na piłce nożnej, już nie wiem, czy...
Tak. Ale to nie chodzi o V A R, to nie chodzi o V A R, to chodzi o interpretację zagrania piłki ręką, co do, co do którego zagrania wątpliwości były jeszcze przed epoką V A R-u. Po prostu co chwilę są nowe interpretacje. Te interpretacje powodują chaos, bo dają naprawdę sędziom szerokie możliwości. No tak jak teraz. I teoretycznie, teoretycznie sędzia Stefański, który cofnął tego karnego, teoretycznie ma rację, no bo piłka najpierw uderzyła Jędrzejczyka tam w biodro, tak, potem poszła po ręce. Ale z drugiej strony widzisz, Paweł Kapusta, nasz, nasz dziennikarz, jest mocno osadzony w, w środowisku sędziowskim i on sam jak posłuchał głosy, głosy wewnątrz, no to tam trwa ostra dyskusja, no bo niby jest przepis, a część sędziów uważa, że karny powinien być, tak? Masz prezesa Zbigniewa Bońka, który uważa, że karny powinien być. Masz szefa kolegium sędziów, który uważa, że karnego nie powinno być. Masz Sławomira Stępniewskiego, byłego szefa kolegium sędziów, który w Canal Plus przekonuje, że karny powinien być.
No właśnie, wszyscy się ze wszystkimi pokłócili, a ty nie uważasz tak, że powinno być e, to trochę prościej rozwiązane, tak bardziej zero-jedynkowo, czyli jak piłka trafiła w rękę, to po prostu jest ręka, a jeżeli w, w nią nie trafiła, to, to i nie ma, tak jak na przykład w przypadku fauli, że nie ma twardych i miękkich, przewinienie to jest przewinienie?
No i jeden wielki bałagan. Znaczy całe życie byłem właśnie zwolennikiem takiego grania prostego. Jest ręka, jest, jest przewinienie, tak?
No bo sami sobie komplikujemy sytuację, no, tymi interpretacjami.
No tak, ale, ale, ale oczywiście to też będzie, no z jednej strony rozumiem przeciwników takiego pomysłu, że, że dojdzie do polowania na ręce w, w, w polu karnym. Chociaż y, są też zwolennicy takiego myślenia, że przecież to jest futbol, tu chodzi o gole. Jest dużo rąk, będzie dużo rzutów karnych, y, będą Będą gole. No, ja uważam, od początku uważałem w sytuacji Artura Jędrzejczyka, wiem jakie są przepisy, ale dla mnie jeżeli piłkarz rzuca się do obrony wślizgiem, nie mając bramkarza w bramce, to z założenia wie, że jest tym ostatnim, występuje jako bramkarz i musi zakładać, że może go piłka w rękę dotknąć.
Mnie trochę martwi to, że piłkarze Lechii chyba bardziej skupili się na pracy sędziego niż na, na własnej, bo nawet w mixzonie, strefie wywiadów Dusan Kuciak wyszedł tam na, na chwilkę, chyba był łącznie półtorej minuty, ale nakrzyczał się, obraził sędziego, może nie dosłownie, ale zarzucając mu to, że swoją pracę
Nie, no dosłownie, dosłownie, jeżeli mówi sędzia nas ukradł, no to obraził go dosłownie, zarzucił mu.
nie wyzwał go, ale zarzucił mu to, że źle wykonywał swoje, swoje obowiązki. Tam naprawdę było burzliwie. Kuciak e, udzielił wypowiedzi, która załóżmy trwała mniej więcej około minuty. Wyszedł e, do, do strefy tam, gdzie udaje się, gdzie zawodnicy udają się na parking. Po, później e, wrócił jeszcze tam w holu gdzieś dokrzyczał e, kilka, kilka zdań pod właśnie adresem sędziego i e, skomentował, jak jego zdaniem wyglądało to spotkanie. E, ale tak naprawdę Po tym, po, ale zobacz, po tym rzucie karnym nieodgwizdanym przez sędziego Lechia i tak objęła prowadzenie, miała mecz pod kontrolą w pewnym momencie, a po prostu sama na własne życzenie go przegrała i, i moim zdaniem szukanie wymówek w tym przypadku jest bezsensowne.
Ale ja go rozumiem, wiesz, znaczy, wie... Znaczy, no ja jestem w stanie zrozumieć piłkarza, który po takim meczu, o takim ciężarze gatunkowym, po takich wielkich kontrowersjach, no może nie wytrzymać. Wszyscy jesteśmy ludźmi, no tylko jest też druga strona tego, no, czy, czy Dusia, Dusan Kuciak na przykład uderzał się w piersi, bo przy drugim golu dla Legii poleciał gdzieś nie wiadomo gdzie, zamiast, zamiast zostać w bramce i, i gdyby stał tej bramce, no to może tego drugiego gola dla Legii by nie było i znowu może mecz inaczej by się potoczył. A jestem w stanie go zrozumieć, no bo, no bo jeżeli interpretujemy, znowu wracamy do tej ręki, no to być może Artur Jędrzejczyk powinien być, e, powinien dostać czerwoną kartkę w tej trzeciej minucie. No i jeżeli Legia grałaby od trzeciej minuty jednego mniej, no to już wtedy inaczej ten mógłby, mecz mógłby się potoczyć. Natomiast no, mówmy jak jest, Dusan Kuciak po prostu e, nazwał sędziego złodziejem, skoro mówi, skoro mówi, że ich okradł.
Nawet sędzia podobno nie podał mu ręki, bo po spotkaniu Kuciak powiedział, że, że ten człowiek nie szanuje ludzi, nie podał mi ręki, emocji było dużo. Obok mnie na trybunie prasowej siedział trener Vuković, ponieważ został zawieszony w ostatnim spotkaniu z Lechem. Powiem ci, że na początku nie wiedziałem, że to jest w ogóle trener Legii, bo założył kaptur, był w czarnej, w czarnej bluzie i zupełnie trudno było go rozpoznać, ale Vuković po to ten kaptur założył, ponieważ miał słuchawki w uszach, które były podłączone do telefonu. Tam połączenie z ławką rezerwowych, cały czas przekazywał swojemu sztabowi, jakie tam uwagi, tak? Co tam warto na boisku zmienić, kogo wprowadzić, jaką taktykę obrać w danych fragmentach spotkania. No Vuković naprawdę sporo emocji przeżył, bo tam kilka razy tak uderzył w ten blat, w pulpit, gdzie zawsze stawiamy komputery, że prawie, prawie ten pulpit się, się złamał. Tak więc I, i kilka, kilka epitetów, powiem ci, padło w kierunku zawodników Legii, takich krótkich na H, że sam byłem zaskoczony, że z ust Vukovicia takie słowa padają.
Coś komentował?
Dobrze, że był daleko od boiska i, i zawodnicy tego nie słyszeli, ale nie będę cytował, bo trzeba byłoby to cenzurować.
Czyli nie, nie, nie cytujesz?
W każdym razie po golu Hamalainena no, ta, te emocje z niego na pewno, na pewno spadły. W tym momencie Legia przed Lechią o, o trzy punkty z lepszym.
Ale poczekaj, bo właśnie, wiesz, bo te, te emocje raz to mistrzostwo, na dwa Vuković grał swoją przyszłość przecież, prawda? Przecież, przecież e, <clears throat> całe życie tymczasowy, całe życie ten drugi, całe życie tak naprawdę był tam człowiekiem na telefon, czyli Vuko pomóż i Vuko pomagał, bo musiał. No i teraz, i teraz, i teraz Vuko grał swoją przyszłość. I, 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 i jak uważasz, powinien, powinien prowadzić Legię? Jeżeli za, załóżmy wygra Mistrzostwo Polski, powinien w końcu dostać tą jedną prawdziwą szansę?
Na początku z tego drwiliśmy, pamiętasz, jak trener Vuković został tymczasowym szkoleniowcem, to trochę eksperci, dziennikarze drwili sobie z tego, że może przejść podobną drogę jak Klafurić, który po Jozaku też wywalczył Mistrzostwo Polski, a później skompromitował się w europejskich pucharach.
Mhm. Mhm.
Jeżeli Vuković w tym sezonie wywalczy Mistrzostwo Polski, to wydaje się to natura- naturalną.
Ale nie porównujmy Klafura, Klafuricia do Vukovicia, człowieka gdzieś z zewnątrz, z Chorwacji do, do, do gościa, który, no, który jest legionistą.
Czy mówimy to, pamiętaj, że mówimy to w tym momencie, tak?
Bo... No tak.
Kto wie, co, co wydarzy się w, w przyszłym sezonie, jeżeli chodzi o europejskie puchary, bo jeżeli Legia, stawiając na Vukovicia, skompromitowałaby się w europejskich pucharach, to pewnie Vuković podzieliłby drogę Klafuricia i innych ostatnich szkoleniowców.
Mhm.
No.
A z drugiej strony nie masz gwarancji, że przyjdzie ktoś i, się, i kto, ktoś z zewnątrz się też nie skompromituje, tak? A tu masz gościa już <clears throat> no, no w końcu chyba sprawdzonego.
Na pewno szatnia jest za nim, jest to człowiek, który w Legii cieszy się dużym autorytetem, ma, ma charyzmę, bardzo emocjonalnie do tego podchodzi, kocha ten klub, dlatego jest to osoba, która powinna tam pracować, a, a czy powinna pracować na mm, stanowisku pierwszego trenera? No teraz ci nie odpowiem, to za, za krótko Vuković prowadzi Legię. Pamiętajmy też, że to nie on przygotowywał zespół e, Dokładnie, pod względem, pod względem fizycznym, a, a Legia w tym momencie imponuje, dlatego
Sapinto! Czyli wychodzi na to, że Portugalczyk wcale nie był taki zły.
pod wieloma względami nie był zły, tak? Ale, ale jednak szatnia wyraźnie odetchnęła po tym, jak to Vuković przejął, przejął zespół. Tyle o tym spotkaniu.
Mhm.
Legia trzy punkty więcej nad Lechią z lepszym bilansem bramkowym. To był tak naprawdę jeden z kluczowych tygodni w ogóle w historii tego klubu, bo gdyby Lechia wygrała z Legią, byłaby, miałaby tą przewagę punktową nad Legią większą. Teraz w czwartek mierzy się w Pucharze Polski z Jagiellonią. To jest szansa dla Lechii na pierwsze trofeum od osiemdziesiątego trzeciego roku. Zaraz może okazać się, że Rozgrywając jeden z najlepszych sezonów w historii, ta drużyna nic nie wygra, no bo w tym momencie Lechia w lekkim kryzysie. No sam jestem ciekaw, jak to spotkanie czwartkowe się, się zakończy.
Ale inaczej, tak czy inaczej, czy Lechia nie wygra Pucharu Polski, załóżmy, że Lechia zostanie wicemistrzem Polski, no to ciągle będzie po prostu najlepszy sezon Lechii. To ciągle będzie wicemistrzostwo Polski. Więc my, jak, jakby się ten sezon w tym momencie nie zakończył, to to ciągle na drużynę, która w zeszłym sezonie broniła się przed spadkiem, musimy, musimy o niej mówić nadal pozytywnie. I taki jest mój wniosek. Nie wiem, oczywiście, wiesz, no, nie powiemy sobie, o, że wygra Puchar Polski Jagiellonia albo wygra Puchar Polski Lechia, bo generalnie to są dwie wyrównane drużyny. Natomiast patrząc na cały sezon Lechii Gdańsk, no to ja ciągle jestem, e, ciągle jestem bardzo pozytywny do tego, jak, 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 jak ta drużyna przebrnęła przez ten rok, jak Piotr Stokowiec e, poskładał e, rozbity zespół i jak go po prostu ogarnął. I tak Lechia, Lechia tak czy inaczej będzie miała, będzie miała, będzie miała świetny sezon, będzie na pudle, będzie miała medal Mistrzostw Polski.
Mówimy o Legii, o Lechii, a to może Piast zostanie takim czarnym koniem tych rozgrywek w sobotę. Bardzo ważne spotkanie dla Piasta, dla Legii, bo obie drużyny zmierzą się w Warszawie przy Łazienkowskiej.
Mhm.
No nawet niektórzy, ostatnio rozmawiałem z Kubą Koselskim i on stwierdził, że to Piast będzie mistrzem Polski w tym sezonie ze względu na to, jak ta drużyna prezentuje się na boisku.
Piast nie ma wahań.
Chodzi o styl gry i właśnie o, o brak, i o, o stabilizację, tak? Brak właśnie wahań formy.
Piast nie ma wahań, a, a Waldek po prostu znowu King, Waldemar Fornalik. No, nie ma lepszego teraz dowodu na to, jakim znakomitym ligowym trenerem jest Waldemar Fornalik. Kiedyś z Ruchem Chorzów, który zawsze miał problemy finansowe, który zawsze kombinował ze składem, miał medal Mistrzostw Polski. Teraz Piast Gliwice. Piast Gliwice z Piotrem Parzyszkiem, Piast Gliwice z Tomem Hatleyem, no to nie są wybitni piłkarze, nawet w skali, w skali Polski. A je, Piast, Piast z Czerwińskim odrzuconym, odrzuconym w Legii Jodłowcem, a, a, a teraz tak naprawdę Piast w tym momencie gra, nie ma wahań, gra bardzo fajną, okej, okay, przewidywalną, ale skuteczną piłkę.
Jodłowcem.
W Polsce to, to może wystarczyć.
Ja jestem ciekawy, co wydarzy się w Warszawie, bo przecież Lech, Legia też ostatnio z Lechem przegrała w Poznaniu, tak? Gdzie raczej spodziewaliśmy się tego, że no przynajmniej punktów nie straci, tak? Więc może dzisiaj, może w sobotę znowu się wszystko odwróci.
Sam Ale- Sam Aleksander Vuković naprawdę twardo, twardo chodzi po tej ziemi i on już mówił wiele razy, że to jest taka liga, że, że każdy może wygrać z Legią i, i oczywiście Legia, Legia może, może wygrać z każdym, ale w tę drugą stronę właśnie, że, że takie, taki jest poziom w tej naszej Polsce, że, że, że tu nie ma faworyta, bo Legia, bo to, bo tamto. Jestem drużyną ze środka tabeli, jestem w stanie wygrać z Legią.
Piast może wygrać z Legią na Łazienkowskiej.
Ten finisz Ekstraklasy się bardzo ciekawie zapowiada. Tak narzekamy na nasze rozgrywki, ale w ostatnich tygodniach ciekawie w Ekstraklasie myślę, bo i ten właśnie wyścig Lechii, Legii, zmiany wyników, porażki, zwycięstwa, teraz finał Pucharu Polski, tak więc jest się czym emocjonować, chociaż na, chociaż na finiszu rozgrywek. Ale naszą ligę, nasze puchary europejskie, polskie zostawmy, przejdźmy do, do tego, co dzieje się za granicą, a tam podobno nasi napastnicy krytykowani Robert Lewandowski i Krzysztof Piątek.
No, Krzysztof Piątek usiadł na ławce rezerwowych. Przed, przed meczem teraz z Torino Gennaro Gattuso wbił mu, wbił mu taką szpilę, że, że to nie jest tak, że przecież Krzysztof Piątek, bo to, bo to inaczej, bo to my w Polsce wytwarzamy taką narrację, że Krzysztof Piątek przestał nagle strzelać gole i w ogóle od początku sezonu strzela tylko dlatego, bo jest Krzysztofem Piątkiem, chociaż nie ma tak naprawdę z czego, bo nie ma podań. No a Gennaro Gattuso e, mówił, że to, no ale chwilkę, to nie jest tak, że Krzysztof Piątek nie ma podań. Poza tym on od napastnika wymaga, że jeżeli są gdzieś puste przestrzenie, no to, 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 to napastnik, jeżeli nawet nie ma piłki, to te przestrzenie atakuje, jest aktywny. A Piątkowi, a Piątkowi według niego tego ostatnio brakowało.
Powiem ci, to ciekawe, bo ostatnio oglądałem spotkania Milanu, no i faktycznie bardzo, bardzo mało w ogóle Piątek był tam aktywowany przez swoich kolegów z zespołu i tak zastanawiam, a był pieczołowicie kryty dodatkowo i zastanawiam się w takim razie, no to, to jak on powinien grać?
Mhm.
Nie wiem, do środka boiska cofać się po piłkę?
Możliwe. No w każdym razie teraz, teraz Piąt, Krzysztof Piątek usiadł w końcu na ławce rezerwowych.
To chyba jego pierwsza, pierwsza taka sytuacja od debiutu, tak? Z Napoli, kiedy...
Nie, polep, nie polepszyło to gry Milanu. Milan grał tragicznie. Nie da się tego zespołu w tym momencie oglądać. I to, i to jest, i, i najgorsze w tej drużynie jest to, że, że ona już nie ma wiary. Że sam Gattuso mówi, że naszym problemem jest to, no, na, tak obrazowo mówiąc, naszym problemem są pospuszczane głowy i, i my nie potrafimy odwrócić losów meczu i my się w ostatnich meczach e, kompromitujemy. No, jakimś impulsem miało być zastąpienie Piątka e, przez, przez Cutrone, ale nic to nie dało, bo Milan dalej grał tak samo, bo, bo, bo nie było podań i ten, teraz ten Cutrone biedny tam biegał i, i, i nic nie mógł zrobić.
Niesamowite, mówimy o Milanie, który kwalifikacje Ligi Mistrzów może przegrać w pojedynku z Atalantą Bergamo.
Ale wiesz co, najciekawsze jest to, że, że prezes Scaroni mówił właśnie teraz w ostatnich dniach, że, że, że ta Liga Mistrzów nie była celem Milanu w tym sezonie. Oni sobie zdawali sprawę, jaki to jest zespół i gdzie są. To, to między innymi dzięki Krzyśkowi Piątkowi i, i tym golom teraz na początku roku Milan e, doszedł do tej czołówki. Ta e, możliwość gry w Lidze Mistrzów, Mistrzów się otworzyła i, i, i faktycznie być może Gennaro Gattuso będzie ofiarą własnego sukcesu tam z, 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 przełomu, z przełomu roku. Bardzo gorąco się zrobiło w Mediolanie. E, po, po meczu teraz w Turynie przez godzinę e, szefostwo Leonardo e, Paolo Maldini rozmawiało z Gattuso.
Dzisiaj też doszło do jakiegoś spotkania. Na razie, znaczy możemy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent założyć, że Gattuso po, po sezonie pożegna się z Milanem. Teraz zmiana się nie opłaca, no bo to zostało tylko cztery, zostały tylko cztery mecze, więc trudno tu teraz kombinować. Natomiast bardzo, zrobiło się bardzo gorąco. No i sam jestem ciekaw, jak to teraz na Krzyśka Piątka wpłynie. Rozmawiałem, rozmawiałem przed, przed weekendem z kolegą z, z Mediolanu, Simone Nobilini, tamtejszy dziennikarz, i on też zauważył, że, że ten cały zły nastrój, ten cały dół w Milanie przyłożył się też na Krzyśka Piątka, który w ostatnich dwóch, trzech meczach nie grał już z taką pasją, z taką energią, z taką motywacją jak wcześniej.
A z jaką motywacją grał Robert Lewandowski? Bo Bayern stracił punkty w lidze, a Robert, Robert był krytykowany po meczu, ale chyba też i przed spotkaniem.
Robert Lewandowski zawsze gra z taką motywacją, żeby strzelić jak najwięcej goli, bo strzelanie goli ma we krwi, a to, że czasem się nie udaje, no to, no to się nie udaje. Bayern zagrał bardzo przeciętny mecz, Robert też zagrał bardzo przeciętnie. No i oczywiście Niemcy go, Niemcy go też skrytykowali, no ja to też rozumiem, mają wobec niego oczekiwania. No taką na, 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 największą krytykę przypuścił Süddeutsche Zeitung, który napisał, że, że ma, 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 ma przekonanie o swojej Cristiano Ronaldowości, jak to, jak to ujęli. Nie wiem, czy Robert Lewandowski ma przekonanie o swojej Cristiano Ronaldowości, że jest taki, ta, ta, taki wybitny i nie do zatrzymania. Napisali też, że nie pokazał w tym meczu, że, że jest najlepszym napastnikiem w Bundeslidze, choć oczywiście Robert jest. Okej, możemy się z tymi słowami zgodzić, ale pamiętajmy, że to nie jeden mecz decyduje o tym, czy kto jest najlepszym napastnikiem, tylko, tylko cały sezon, a Robert Lewandowski jest najlepszym napastnikiem w Bundeslidze od lat. I, i teraz zostały, zostało ile? Trzy, trzy kolejki do końca Bundesligi. Robert ma dwadzieścia jeden goli, kolejni piłkarze mają po siedemnaście goli. Jestem przekonany, że Robert Lewandowski znowu będzie królem strzelców Bundesligi, zostanie, zostanie mistrzem Niemiec.
Borussia tam jest w stanie Bayernowi zagrozić, bo teraz nie wykorzystała tego potknięcia Bayernu.
Paradoksalnie, paradoksalnie końcówka Bundesligi zaczęła przypominać wy-, wyścig żółwi, tak? Czyli jak Borussia przegrywa, to, to Bayern nie jest w stanie odskoczyć, ale ja jestem przekonany, że, że, że Bayern będzie mistrzem.
Tyle Jacek Stańczyk, Mateusz Skwierawski, to było podsumowanie tygodnia. Na kolejne zapraszamy już za tydzień. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.